Nazywam się Stanisław i mam 68 lat. Przez 40 lat pracowałem w kopalni węgla w Katowicach, budując swoją przyszłość kamień po kamieniu, talar po talarze. Gdy przeszedłem na emeryturę 5 lat temu, myślałem, że w końcu będę mógł cieszyć się spokojnymi dniami z rodziną. Ale czasami rodzina potrafi zranić bardziej niż najcięższy dzień pod ziemią. Mieszkam w skromnym mieszkaniu w bloku z wielkiej płyty na osiedlu w Katowicach. To samo osiedle, gdzie dorastała moja córka Agnieszka. Gdy była mała, przynosiłem jej czekoladę po każdej zmianie w kopalni. Mówiła wtedy: tato, jesteś najlepszy na świecie. Teraz ma 35 lat. Mieszka w Warszawie z mężem Marcinem i dwójką dzieci. Marcin to warszawiak z wykształceniem, który od początku patrzył na mnie jak na pozostałość przeszłości. Pamiętam nasze pierwsze spotkanie 7 lat temu. Przyjechał do Katowic w swoim błyszczącym BMW, ubrany w garnitur, który kosztował więcej niż moja miesięczna emerytura. Podczas kolacji w mojej małej kuchni z meblami z lat 80. patrzył wokół z ledwo skrywaną pogardą. Ciekawe, jak tutaj można żyć, mruknął pod nosem, myśląc, że nie słyszę. Agnieszka była w nim zakochana bez pamięci. Widziałem, jak się stara, żeby mu się podobać, jak zmienia swój sposób mówienia, żeby brzmieć bardziej warszawsko. To bolało. Ale co mogłem zrobić? Ojciec chce, żeby jego dziecko było szczęśliwe. Nawet jeśli szczęście przychodzi w towarzystwie kogoś, kto uważa cię za gorszego. Po ślubie rzadko się widzieliśmy. Marcin zawsze znajdował wymówki, żeby nie przyjeżdżać do Katowic. Za daleko, za dużo pracy, dzieci mają zajęcia. Ale ja rozumiałem prawdziwy powód. Wstydził się swojego teścia górnika. W jego środowisku w Warszawie wszyscy mieli ojców prawników, lekarzy, biznesmenów. A tu ja, czarne paznokcie, ręce poznaczone przez lata ciężkiej pracy, mówiący śląską gwarą. Ale życie nauczyło mnie cierpliwości. W kopalni musiałeś być cierpliwy, inaczej cię zabiło. To samo z rodziną. Czekałem na swoją szansę, żeby pokazać, kim naprawdę jestem. Wigilia 2023 roku miała być wyjątkowa. Po 3 latach Agnieszka w końcu zaprosiła mnie do Warszawy na święta. Tato, dzieci chcą spędzić Wigilię z dziadkiem, powiedziała przez telefon. Słyszałem w jej głosie, że to nie była jej inicjatywa, ale zgodziłem się. Kupiłem prezenty dla wnuków, włożyłem najlepszy garnitur i pojechałem pociągiem do stolicy. Ich dom w dzielnicy Wilanów robił wrażenie. Duży, nowoczesny, z ogrodem, jakiego nigdy nie miałem. Wszystko było idealne, sterylne niemal.
jak z katalogu mebli. Moje wnuki, 10-letni Kacper i 8-letnia Zuzia, przywitały mnie radośnie, ale widziałem, że są nieśmiałe. Przez lata rzadkich spotkań stałem się dla nich obcym dziadkiem. Przy wigilijnym stole siedziała cała rodzina Marcina. Jego matka, elegancka kobieta po 60, która przedstawiła się tylko imieniem, bez żadnego uśmiechu. Jego brat z żoną, oboje prawnicy z kancelarii w centrum Warszawy. Wszyscy ubrani, jakby szli na galąć, nie na rodzinną kolację. Ja siedziałem na końcu stołu w swoim najlepszym garniturze z Tesco, który i tak wyglądał tanio przy ich strojach. Na stole było wszystko. 12 potraw, jak nakazuje tradycja, ale jakoś brakowało ciepła. Rozmowy toczyły się wokół inwestycji, planów wakacyjnych w egzotycznych krajach, szkół prywatnych dla dzieci. A pan Stanisław co robi na emeryturze? Zapytała matka Marcina z tym sztywnym uśmiechem, który oznacza pytam z grzeczności, ale tak naprawdę nie obchodzi mnie odpowiedź. Czytam, spaceruję, opiekuję się małym ogródkiem na działce. Odpowiedziałem szczerze. Ach tak. To musi być spokojne życie. Westchnęła, jakby życie bez stresu było czymś żałosnym. Marcin przez całą kolację był coraz bardziej napięty. Widać było, że obecność swojego teścia górnika przy stole pełnym warszawskiej elity go krępuje. Pił więcej wina niż zwykle, a jego komentarze stawały się coraz bardziej jadowite. Napisz Wigilia w komentarzu, jeśli też masz trudne wspomnienia ze świąt rodzinnych. I koniecznie zapisz się na kanał, bo najgorsze dopiero nadchodzi. Rozmowa przy stole zeszła na tematy finansowe. Marcin zaczął narzekać na wysokie koszty życia w Warszawie, na kredyt hipoteczny, na prywatną szkołę dla dzieci. Wszystko jest takie drogie, ciężko związać koniec z końcem. Mówił, popijając wino, które kosztowało więcej niż moja dzienna emerytura. Jego brat przytaknął. To prawda, my też odczuwamy inflację. Musiałem zrezygnować z trzecich wakacji w tym roku. Słuchałem tego w milczeniu, krępując się własnej obecności. Wiedziałem, że dla nich byłem tylko ciężarem, starym człowiekiem, który nie wnosi nic do rozmowy. Ale wtedy matka Marcina powiedziała coś, co rozłożyło mnie doszczętnie. Wie pan, panie Stanisław, my młodzi ludzie mamy obecnie tyle wydatków, a emeryci jak pan to w sumie żyją za nasze podatki. To my was utrzymujemy.
Sala zapadła w krępującą ciszę. Agnieszka spojrzała na matkę z przerażeniem, dzieci przestały jeść, wyczuwając napięcie. Ale to nie był koniec. Marcin, ośmielony alkoholem i wsparciem matki, postanowił dołożyć swoje. Dokładnie. Ja pracuję po 12 godzin dziennie, płacę ogromne podatki, a emeryci siedzą w domach i nic nie robią. To niesprawiedliwe. Poczułem, jak krew uderza mi do głowy. 40 lat pod ziemią, w kurzu i ciemności, ryzykując życiem każdego dnia, żeby wydobyć węgiel, który ogrzewał ich domy. A oni mówią, że nic nie robiłem. Marcin, przestań, szepnęła Agnieszka, ale było już za późno. Nie, Aga. Trzeba to w końcu powiedzieć. Starzy ludzie to ciężar dla społeczeństwa. Siedzą sobie w swoich mieszkaniach, pobierają emerytury, a młodzi się harują, żeby ich utrzymać. To pasożytnictwo w czystej postaci. Słowo pasożyt zawisło w powietrzu jak trucizna. Spojrzałem na swoją córkę, szukając jakiegoś wsparcia, ale ona tylko wpatrywała się w swój talerz, nie mogąc spojrzeć mi w oczy. Wnuki siedziały cicho, przestraszone tym, co się dzieje. W tej chwili zrozumiałem, że dla tej rodziny jestem tylko starym, bezużytecznym górnikiem, który żyje z łaski państwa. Że wszystkie te lata pracy, poświęceń, budowania ich przyszłości, nic to dla nich nie znaczyło. Ale oni nie wiedzieli jednej rzeczy. Nie wiedzieli, kim naprawdę jestem. Wstałem od stołu powoli, z godnością, którą daje człowiekowi świadomość własnej wartości. Wszyscy spojrzeli na mnie, pewnie myśląc, że po prostu wychodzę, zawstydzony i pokonany. Przepraszam na chwilę, powiedziałem spokojnie. Poszedłem do przedpokoju, gdzie zostawiłem swoją starą skórzaną teczkę. Tę samą, którą nosiłem do kopalni przez ostatnie lata pracy. Wróciłem do jadalni i położyłem ją na stole tuż obok wigilijnych potraw. Zanim dokończę tę rozmowę, chciałbym wam coś pokazać. Powiedziałem, otwierając teczkę. Wyciągnąłem pierwszy dokument. To potwierdzenie przelewu z 15 grudnia tego roku. Kwota 8000 złotych. Odbiorca Marcin Kowalski. Tytuł: Dopłata do raty kredytu hipotecznego. Marcin zbladł. Agnieszka spojrzała na mnie ze zdumieniem. Kolejny dokument, kontynuowałem, wyciągając następną kartkę. Przelew z 10 listopada. Kwota 3000 złotych. Tytuł: Czesne do szkoły prywatnej dla Kacpra i Zuzi. Matka Marcina przestała żuć. Atmosfera przy stole zrobiła się gęsta jak przed burzą. A to, wyciągnąłem kolejny papier, to potwierdzenie przelewu z września. 12 tysięcy.
złotych na konto szkoły MBA w Warszawie. Odbiorca Marcin Kowalski. Cisza była tak głęboka, że słyszałem tykanie zegara w salonie. W sumie, powiedziałem, przekładając dokumenty. W ciągu ostatnich 10 lat przesłałem wam 480 tysięcy złotych. To moje oszczędności z lat pracy w kopalni. Pieniądze, które odkładałem przez dziesięciolecia, rezygnując z wszystkiego. Nowych ubrań, wakacji, lepszego jedzenia. Agnieszka miała łzy w oczach. Tato, dlaczego nigdy nic nie mówiłeś? Bo myślałem, że robię to dla rodziny, że pomagam swoim bliskim. Nie wiedziałem, że jestem pasożytem. Marcin próbował coś powiedzieć, ale przerwałem mu gestem. To nie wszystko. Wyciągnąłem z teczki gruby plik dokumentów. To akty własności. Mieszkanie przy ulicy Floriańskiej w Krakowie. Wynajmuję je studentom. Dwupokojowe mieszkanie na Mokotowie w Warszawie. Też wynajmowane. I jeszcze jedno w centrum Katowic. Wszyscy patrzyli na mnie jak na ducha. Przez 40 lat pracy w kopalni nie tylko ciężko harował pod ziemią. Każdą złotówkę, którą udało mi się zaoszczędzić, inwestowałem w nieruchomości. Kupowałem stare mieszkania, remontowałem je własnymi rękami po nocach i weekendach, potem wynajmowałem. To nie były wielkie kwoty, ale były stałe. Wyciągnąłem ostatni dokument. A to jest wyciąg z mojego konta bankowego. Obecne saldo 730 tysięcy złotych. Hej, jeśli doczytałeś do tego momentu, to znaczy, że naprawdę cię wciągnęła ta historia. Napisz w komentarzu szacunek, jeśli też uważasz, że trzeba czasem pokazać swoją prawdziwą wartość. Subskrybuj kanał, bo najlepsze dopiero nadchodzi. Sala była tak cicha, że można było usłyszeć spadającą szpilkę. Matka Marcina siedziała z otwartymi ustami, jej syn wyglądał, jakby chciał się pod ziemię zapaść. Agnieszka płakała cicho, a dzieci wpatrywały się w dziadka z podziwem. Widzicie? Powiedziałem spokojnie, zbierając dokumenty z powrotem do teczki. Ja nie jestem pasożytem. Jestem człowiekiem, który przez całe życie ciężko pracował, oszczędzał każdą złotówkę i budował przyszłość dla swojej rodziny, a wy... Spojrzałem prosto na Marcina. Wy żyjecie z mojej hojności, nawet o tym nie wiedząc. Marcin w końcu odzyskał głos, ale był to głos złamanego człowieka. Panie Stanisławie, ja nie wiedziałem. Agnieszka nigdy mi nie mówiła. Agnieszka nie wiedziała. Przerwałem mu. Prosiłem ją, żeby nikomu nie mówiła o mojej pomocy. Myślałem, że to lepiej dla waszej dumy małżeńskiej. Widzę, że się myliłem. Agnieszka wstała od stołu, podeszła do mnie i objęła mnie mocno. Tato, przepraszam. Tak bardzo przepraszam. Nie wiedziałam, że Marcin...
To nie twoja wina, córeczko. Pogłaskałem ją po głowie, jak wtedy, gdy była małą dziewczynką. Ale teraz już wszystko wiem. Odwróciłem się do Marcina. Chcesz wiedzieć, co to znaczy być pasożytem? To znaczy żyć z cudzej hojności, a jednocześnie obrażać tego, kto ci pomaga. To znaczy brać pieniądze od kogoś, a potem nazywać go ciężarem dla społeczeństwa. Marcin miał łzy w oczach. Przepraszam, naprawdę przepraszam. Nie wiedziałem, teraz już wiesz. Powiedziałem. I wiesz też, co się stanie dalej. Wyciągnąłem z teczki ostatni dokument. To jest anulowanie wszystkich cyklicznych przelewów na wasze konta. Ostatnia rata kredytu, którą za was spłaciłem, była w zeszłym tygodniu. Ostatnie czesne za dzieci. W tym miesiącu. Marcin zbladł jeszcze bardziej. Ale my nie damy rady. Rata kredytu to 8 tysięcy miesięcznie. To już nie mój problem, odpowiedziałem spokojnie. Jesteś młodym, energicznym mężczyzną, który pracuje po 12 godzin dziennie. Na pewno sobie poradzisz bez pomocy. Starego pasożyta, Agnieszka płakała coraz głośniej. Tato, proszę. Marcin powiedział to pod wpływem alkoholu. On tak naprawdę nie myślał. Córeczko, pijany człowiek mówi to, co myśli na trzeźwo. A twój mąż pokazał mi dziś, kim naprawdę jest. Podszedłem do wnuków, którzy siedzieli cichutko, nie rozumiejąc do końca, co się dzieje. Pogłaskałem ich po głowach. Kacper, Zuzia, dziadek was bardzo kocha, ale teraz musi podjąć trudną decyzję. Wróciłem do teczki i wyciągnąłem jeszcze jeden dokument. To jest mój testament. Sporządziłem go w zeszłym tygodniu, gdy poczułem, że coś się między nami zmieniło. Agnieszka przestała płakać i spojrzała na mnie z przerażeniem. Zgodnie z tym testamentem, po mojej śmierci wszystkie moje nieruchomości i oszczędności zostaną przekazane na cele charytatywne. Konkretnie, na Fundację Pomocy Dzieciom z Rodzin Górniczych, które chcą się uczyć, ale nie mają na to środków. Tato, nie możesz! Krzyknęła Agnieszka. Mogę i już to zrobiłem, odpowiedziałem. Myślałem przez lata, że buduję przyszłość dla swojej rodziny. Ale dziś zrozumiałem, że budowałem przyszłość dla ludzi, którzy mnie nie szanują. Dla ludzi, którzy myślą, że jestem pasożytem. Marcin zerwał się od stołu. Panie Stanisławie, błagam. Ja naprawdę nie myślałem tego, co powiedziałem. Byłem pijany, zdenerwowany problemami w pracy. Marcin, przerwałem mu stanowczo. Czy ty naprawdę myślisz, że po tym, co dziś się stało, mogę ci jeszcze kiedykolwiek zaufać? Czy mogę wierzyć w szczerość twoich przeprosin? Spojrzałem na całą rodzinę siedzącą przy wigilijnym stole. Przez 10 lat wysyłałem wam pieniądze w tajemnicy, żebyście mogli żyć lepiej. Nigdy nie oczekiwałem wdzięczności, ale oczekiwałem szacunku. Podstawowego ludzkiego szacunku.
Matka Marcina, która do tej pory siedziała w milczeniu, w końcu się odezwała. Panie Stanisławie, ja też przepraszam. Nie powinnam była... Pani też uważa, że emeryci to pasożyty? Zapytałem wprost. Nie, ja... To znaczy... Proszę powiedzieć szczerze. Co pani myśli o ludziach takich jak ja? Nie odpowiedziała. Jej milczenie było odpowiedzią. Spakowałem wszystkie dokumenty z powrotem do teczki i zamknąłem ją z głośnym trzaskiem. Wracam do Katowic, powiedziałem. Jutro rano o 7:00 jest pociąg. Tato, zostań, proszę, błagała Agnieszka. Porozmawiamy, wyjaśnimy to wszystko. Nie ma już o czym rozmawiać, córeczko. Przez 10 lat miałaś okazję mi powiedzieć, że twój mąż nie darzy mnie szacunkiem. Przez 10 lat mogłaś stanąć w mojej obronie. Ale nie zrobiłaś tego. To były najtrudniejsze słowa, jakie kiedykolwiek wypowiedziałem, ale musiałem je powiedzieć. Kocham cię, Agnieszko. Zawsze będę cię kochał. Ale nie mogę być częścią rodziny, w której jestem traktowany jak obciążenie. Wziąłem swoją teczkę i skierowałem się do drzwi. W przedpokoju założyłem płaszcz i buty. Słyszałem, jak za mną ktoś płacze. Słyszałem rozmowy, kłótnie, pretensje. Ale nie odwróciłem się. Wyszedłem z tego domu i ruszyłem w stronę dworca kolejowego. Było zimno, śnieg skrzypiał pod nogami, ale czułem się lżej niż od lat. Wreszcie powiedziałem prawdę. Wreszcie pokazałem, kim naprawdę jestem. W pociągu do Katowic rozmyślałem nad tym, co się stało. Czy postąpiłem słusznie? Czy może powinienem był wybaczyć i udawać, że nic się nie stało? Ale potem pomyślałem o wszystkich tych latach ciężkiej pracy pod ziemią. O tym, jak gromadziłem każdą złotówkę, żeby zapewnić lepsze życie mojej córce. O tym, jak w milczeniu pomagałem jej rodzinie, nie oczekując nic w zamian, a oni nazwali mnie pasożytem. Nie, nie żałuję tego, co zrobiłem. Czasami trzeba pokazać ludziom, ile naprawdę jesteś wart. I czasami trzeba odejść, żeby zachować swoją godność. Gdy pociąg wjeżdżał na dworzec w Katowicach, poczułem spokój. Wracałem do swojego domu, do swojego świata, do ludzi, którzy mnie szanują za to, kim jestem, a nie za to, ile mam pieniędzy. Następnego dnia zadzwonił telefon. To była Agnieszka. Tato, Marcin chce z tobą rozmawiać. Bardzo żałuję tego, co powiedział. Córeczko, odpowiedziałem spokojnie. Żal to za mało. Szacunek to nie jest coś, czego można się nauczyć po 40 latach życia. To się ma albo nie ma. Ale tato... Agnieszko, jeśli twój mąż naprawdę żałuje swoich słów, niech udowodni to czynami. Niech spłaci kredyt bez mojej pomocy. Niech poradzi sobie z czynszem za szkołę dzieci. Niech pokaże, że naprawdę jest tym silnym, młodym mężczyzną, który nie potrzebuje pomocy starego pasożyta. Tato, to niemożliwe. My nie damy rady bez twojej pomocy.
To już nie mój problem, córeczko. Rozłączyłem się i wyłączyłem telefon. Tydzień później dostałem od Agnieszki długi list. Pisała o tym, jak bardzo żałuje tego, co się stało. Że rozmawiała z Marcinem i on naprawdę zrozumiał swój błąd. Że dzieci pytają o dziadka i nie rozumieją, dlaczego nie mogą go odwiedzić. Ale najbardziej mnie wzruszyła ostatnia część listu. Tato, dopiero teraz rozumiem, jak bardzo nas wspierałeś przez te wszystkie lata. Nigdy nie zdawałam sobie sprawy z tego, ile dla nas znaczysz. Przepraszam, że nie doceniłam tego wcześniej. Może to był początek prawdziwej zmiany. Może nie, ale jedno wiem na pewno. Czasami trzeba stracić coś cennego, żeby zrozumieć, ile to było warte. A co wy myślicie o tej historii? Czy słusznie postąpiłem, pokazując im te dokumenty? Czy powinienem był wybaczyć i wrócić do dawnego układu? Napiszcie mi w komentarzach swoją opinię. Bardzo chcę poznać wasze zdanie na ten temat. Jeśli ta historia was poruszyła, subskrybujcie kanał, bo mam dla was jeszcze więcej prawdziwych historii o tym, jak ważny jest szacunek w rodzinie. A już w następnym odcinku opowiem wam o tym, jak moja sąsiadka odkryła, że jej syn sprzedał jej mieszkanie bez jej wiedzy. To, co zrobiła w zemście, przeszło jej najśmielsze oczekiwania.